Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w nowym vlogu. Dzisiaj wstałam nawet dosyć wcześnie, bo pojechałam do szkółki po drzewka. Jakiś czas temu z Radkiem rozmawialiśmy na temat obsadzenia kawałka działki normalnymi drzewami. Stwierdziliśmy, że postawimy na modrzew i byłam dzisiaj w szkółce, kupiłam piętnaście sztuk modrzewia. Dzisiaj przyjdzie pan po południu, pod warunkiem, że nie będzie padać i wsadzi nam te drzewa. Także będziemy mieć kawałek taki um, troszeczkę zalesionej e, działki. Mam nadzieję, że będzie to ładnie oczywiście wyglądało. E, oczywiście postaramy się nie doprowadzić do tego, żeby te drzewa bardzo um, duże urosły. Będziemy um, monitorować po prostu ich e, wzrost. Ale zdecydowaliśmy się na modrzew też z tego względu, że on szybko rośnie. Z tego, co się orientowałam, to no nawet dosyć po prostu szybko rośnie i szybciej po prostu te drzewa będą danej wysokości. Także stwierdziliśmy, że postawimy na normalne drzewa. Oczywiście rozważaliśmy również tuje, natomiast no tuje to są po prostu nie dla nas. Mamy dwie i szczerze Wam powiem, że zastanawiam się, czy by ich nie wykopać i komuś po prostu nie dać. Troszeczkę mnie denerwują i nie podobają mi się. Nie wiem na, nawet dlaczego po prostu je kupiłam, może dlatego, że wszyscy mieli po prostu te tuje i no ale jakbym miała jeszcze raz się zastanowić, to na pewno na tuje bym się nie zdecydowała. Wolę jednak normalne drzewa i tu um, obok, gdzie się buduje e, ten dom, gdzie jest e, ta budowa, to mają tak fajnie ze wszystkich stron po prostu e, drzewa, normalne choinki i to tak fajnie wygląda i nawet sobie nie wyobrażacie, jak to może fajnie wyglądać i tak troszeczkę im pozazdrościliśmy. Nie dla nas e, jakieś e, rabatki, kwiatki, oczywiście też, też lubię, natomiast no, do tego to trzeba mieć e, też czas przede wszystkim i e, lubić to robić, a e, ja jednak wolę troszeczkę coś innego robić w domu niż, niż siedzieć w ogródku. Wolę jak rośnie wszystko tak jak samo. <laughs> Także stwierdziliśmy, że jednak postawimy na normalne drzewa, a zimą rzeczywiście jak urosną, to będzie Pięknie to wyglądało, szczególnie jak opruszy je śnieg. Mamy tutaj z przodu dwie, trzy choinki, dwie takie mniejsze i jedną taką normalną i z tamtej strony też mamy trzy choinki, chyba świerki srebrne mamy, ale one są jeszcze malutkie, ale też jak zima przyjdzie i spadnie śnieg, to tak to pięknie wygląda, że nawet sobie nie wyobrażacie. I na pewno żadna tuja, każda tuja się przy tym po prostu kryje. Tuja to jest fajna, ale gdzieś jak ktoś ma, wiecie, wszystko pod linijkę, wszystko pod linijkę, równiutko i, i po prostu nic więcej. A ja wolę mieć takie, wiecie, troszeczkę. U nas jest dużo grzybów na przykład na podwórku. Jak przychodzi jesień, to są i maślaki, i prawdziwki. Mimo że są domy, to jednak chyba od tego lasu po prostu wszystko idzie. Także no też nie chciałabym, zresztą te tuje u nas u sąsiada mają te tuje i szczerze Wam powiem, że tak średnio mi się to podoba. Także widzicie, zdecydowaliśmy się na takie troszeczkę takiego lasku w domu, koło domu, także jak już wszystko będzie gotowe, to oczywiście Wam pokażę. Na razie te drzewka są takie malutkie, ale myślę, że na przyszły rok albo najdalej za dwa lata to e, będą już piękne drzewa. Patrzyłam teraz, jaka pogoda za oknem i chyba prawdopodobnie będzie padać, bo chmurzy się bardzo i chyba nici będą z dzisiejszego tego sadzenia tych roślin. Chyba przełożymy to na jutro albo ewentualnie na pojutrze. Także no szkoda, bo myślałam, że posadzimy to już dzisiaj i będzie tak naprawdę z głowy. Wzięłam się teraz za zdjęcia, powyjmowałam ramki i wkładam zdjęcia w ramki. Artek jak przyjedzie, to będziemy już e, wszystko wieszać. Tylko wiecie co, e, chyba muszę dokupić, nie wiem, czy, czy jest taka możliwość, bo e, dopiero teraz, jak już e, rozpakowałam te ramki z folii, to zauważyłam, że one nie mają żadnych haczyków i nie wiem, czy takie coś po prostu można dokupić, czy no nie mam pojęcia, muszę się za czymś rozejrzeć albo dziurę zrobić, nie wiem, albo są takie haczyki um, chyba do naklejenia, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, co tu z tym zrobić. A pamiętacie to zdjęcie? To jest zdjęcie z miniaturki na Wielkanoc. Tak mi się to zdjęcie spodobało, że stwierdziłam, że sobie wywołam i sobie gdzieś tam powieszę. Naprawdę bardzo mi się podoba i nawet tu dosyć ładnie wyszłam na tym zdjęciu i Ogólnie takie fajne, wiosenne. Jeszcze czeka mnie duże, długie przebieranie zdjęć, bo tych zdjęć mamy nawet dosyć dużo i z nadmorza, i z takich wycieczek, i to też, żeby też fajne były te zdjęcia, nie takie jedne, jednakowe, oklepane i um, z komunii mam takie różne okolicznościowe również, także no czeka mnie troszeczkę dzisiaj przebierania, więc, ale to już zostawię na e, późniejszą chwilę. Planuję jeszcze dzisiaj wybrać się do PEPCO. E, w PEPCO, e, którym będę, nie byłam jeszcze. To będzie tak naprawdę mój pierwszy raz w tym sklepie, ale jest to naprawdę takie ogromne PEPCO. Um, Nie wiem, dlaczego po prostu nie byłam w tym sklepie, ale jestem bardzo ciekawa, czy znajdę w nim jakieś perełeczki, czy um, wielkość sklepu przekłada się na ilość towaru. Jestem bardzo ciekawa, także, ale to dopiero później pojadę. Jeszcze muszę obiad zrobić dzisiaj i dzisiaj robię, um, zrobię te pieczarki faszerowane. Pokażę Wam, jak je robię, także y, dzisiaj coś takiego na obiad. Bardzo łatwo. Um, Takie pieczarki jak najbardziej nadają się na grilla, czy ja to często robię nawet i z piekarnika. Normalnie w takim rękawie. Zresztą jak będę robiła, to Wam pokażę. Pokażę Wam, jak ja robię właśnie te pieczarki i tu mam w worku po prostu te pieczarki całe obrałam tylko po prostu z tej skórki i nasypałam czosnek, sól, przyprawa do grilla, ewentualnie może być tak naprawdę każda przyprawa, może być do kurczaka, do gyrosa, co po prostu macie pod ręką. Będzie to może się różniło tylko troszeczkę smakiem, natomiast pieczarki rzeczywiście wychodzą bardzo fajne i robiłam tak naprawdę ze wszystkimi przyprawami, jakie tylko miałam, bo czasami takiej do grilla nie miałam, to wykorzystałam sobie po prostu inną sól, pieprz i nalałam trochę oleju, żeby to um, zrobiła się po prostu taka jakby marynata czy coś takiego. I to zawiązuję czy spinam po prostu tym e, spinaczem, który przeważnie jest e, dołączony do e, tych worków i staram się tak wymasować, żeby ta przyprawa po prostu doszła w każde miejsce Pieczarki jakoś tak specjalnie się nie staram, dlatego że podczas pieczenia to same w sobie się po prostu wykąpią w tej przyprawie. Także taki sposób na pieczarki. Pieczarki wychodzą rzeczywiście bardzo fajne, bardzo dobre i dzisiaj właśnie szykuję sobie coś takiego na obiad. Do tego mam łososia i do tego zrobię sobie jeszcze pomidora, ogórka. No zobaczę, co jeszcze sobie tam wyjmę. W każdym razie dzisiaj coś takiego dobrego. Pieczarki rzeczywiście wychodzą luks, czy takie z piekarnika, czy po prostu um, z grilla. Oczywiście na grilla bez tej folii. Kładziemy po prostu na tackę, czy robimy szaszłyki. Najlepsze oczywiście są takie duże te pieczarki i wychodzą rzeczywiście takie super soczyste, niewyschnięte i ja jak odkryłam po prostu ten przepis, to staram się tylko, staram się tylko po prostu robię pieczarki w ten sposób i naprawdę wychodzą rewelacyjne. I zobaczcie na te pieczarki, naprawdę wyszły wspaniałe i nawet jedną już przekroiłam i jest po prostu rewelacyjna. Dzisiaj na obiad, jak widzicie, mam oprócz pieczarek, mam mizerię, raczej taką sałatkę może, bo to są i ogórki, i pomidor ze śmietaną, do tego szczypior, ogórek konserwowy, taki mały. I tu mam jeszcze rybę, także dzisiaj taki obiad, ale pieczarki chyba najlepsze z tego wszystkiego.
I ja jestem już w tym największym PEPCO, o którym Wam już mówiłam, i od razu rzuciły mi się takie torby i to są wzorowane chyba torby na ym, tych oryginalnych, natomiast to jest taki zwykły plastik. Y, oczywiście jest bardzo dużo innych rzeczy już na lato, jak widzicie, nawet możemy kupić zestawy na grilla, y, bardzo duży wybór bidonów. I tu zauważyłam, to już kiedyś, kiedyś Wam pokazywałam, natomiast u mnie tego w sklepie nie ma i chyba nie było nawet. Chyba byłam w innym PEPCO wtedy i Wam pokazywałam, natomiast tu jak widzicie można sobie kupić cały zestaw. I tu mamy jeszcze stojak na wino i ten stojak kosztuje dwadzieścia złotych. Także jeżeli mamy jakąś kolekcję butelek, to możemy sobie oczywiście taki fajny stojak również w PEPCO kupić.
I tu mamy zastawę piknikową, która będzie dopiero w nadchodzącej gazetce. I tu mamy również wazony z nadchodzącej gazetki, które kosztują piętnaście złotych.
I jak widzieliście, bardzo mało rzeczy do domu, bardzo malutko. U mnie zdecydowanie w Pepco jest więcej. Zobaczymy jeszcze, co jest ładnego w ubraniach. Głównie są to um, ubrania dziecięce, także też jakoś dzisiaj nie zaszalejemy po prostu w tym sklepie. E, oczywiście, jeżeli macie chęć, to poprzedni filmik pepkowy jest jeszcze aktualny, także jeżeli jesteście ciekawi obowiązującej um, oferty, to oczywiście zapraszam do poprzedniego filmiku z Pepco. Tam jest zdecydowanie więcej rzeczy niż w tym sklepie.
Dzisiaj taki króciutki przegląd z PEPCO, natomiast mam nadzieję, że jednak coś Wam wpadło w oko. W przyszłym tygodniu już ma być nowa gazetka, więc mam nadzieję, że zdecydowanie tych rzeczy będzie więcej. Już wybiorę się do swojego PEPCO, więc na pewno ten filmik przyszły będzie zdecydowanie dłuższy i mam nadzieję, że znajdę również jakieś fajne rzeczy.
Ja, kochani, jestem już od jakiegoś czasu w domu, nie odzywałam się do Was, bo e, przyjechałam i wzięłam się za szycie firan, bo zostały mi jeszcze do przeszycia firany na e, górę. Ale jeżeli chodzi o to PEPCO, w którym byłam, to szczerze Wam powiem, że tak troszeczkę nic specjalnego. E, liczyłam na to, że e, duże PEPCO to więcej będzie po prostu e, tego towaru, natomiast no, główną zaletą tego sklepu to jednak tylko była powierzchnia. U mnie jest zdecydowanie fajniejszy sklep, fajniejszy asortyment, mimo że ten sklepik taki malutki, to rzeczywiście czasami tego towaru jest bardzo dużo i pracownice dbają, żeby wszystko było na półkach i kiedy bym nie była, to zawsze jest coś wykładane i to nie tam, że jedno pudełko, tylko sterta po prostu pudeł. Także nie wiem, od czego to naprawdę zależy, ale jak widzieliście, pojawiły się już nowe dodatki, dekoracje, rzeczy, które powinny być w Od przyszłego e, czwartku. Także nie wiem, na czym to polega, bo no niby tych rzeczy jeszcze w sklepie nie powinno być, a już są na półkach. Będą dopiero w nowej gazetce, więc możecie sobie już podejrzeć troszeczkę wcześniej, e, które to rzeczy. E, no, szczerze Wam powiem, że no takie troszeczkę jest e, to pół na pół, dlatego że no niby każdy czeka na tą nadchodzącą gazetkę i wcale się nie dziwię, że e, przychodzi e, termin gazetki, a e, rzeczy już są tak naprawdę wykupione. Także no nie wiem, od czego to zależy, ale takie to jest troszeczkę pół na pół. No z jednej strony to fajnie, no bo możemy sobie ewentualnie kupić coś wcześniej, natomiast no zdecydowanie chyba większa ilość ludzi, przynajmniej ja czekam na tą gazetkę. I najpierw zaczytam od gazetki, ewentualnie idę do sklepu i patrzę, jak to wygląda. Także no tak średnio to im <laughs> wychodzi. Ale czy pojadę do tego Pepco? Jeszcze raz to wątpię. Wolę jednak to u siebie. Zdecydowanie więcej rzeczy. Także kochani, ja już powolutku kończę tego vloga. Było mi naprawdę bardzo miło. Biorę się jeszcze za te moje firany, bo chciałabym to dzisiaj zrobić i jeszcze Wam postanowiłam pokazać, jak będzie mniej więcej wyglądała tu w jadalni moja komoda i postawiłam właśnie na styl taki typowo już wakacyjny, morski. Bardzo lubię tego typu dodatki do domu i chyba tak najbardziej, najlepiej się czuję właśnie w takim wnętrzu. Oczywiście, jak widzicie, zdjęcia, ramki na zdjęcia jeszcze puste, moje tylko zdjęcie, ale tu planuję powkładać takie zdjęcia typowo takie wakacyjne. Mam takie stare, fajne, czarno-białe zdjęcia, więc może te albo w kolorze sepi. Też myślę, że super by tu wyglądały. Wiadomo, że nie pokazuję Wam teraz tych zdjęć, bo normalne, że nie każdy sobie życzy um, pokazywać swoją osobę. Także ja to uszanuję i dlatego pokazuję Wam w tym momencie puste ramki. I jak widzicie, głównie takie dodatki pamiątkowe. Tutaj jest ta szkatuła, muszla, którą też dostałam, statek z muszelek, też bardzo dawno, dawno dostałam, ale jakoś bardzo mi się podoba. Ogólnie jakoś mam sentyment do tego typu ozdób i jeszcze mam, jeszcze muszę powyjmować, jeszcze mam dużo takich ozdób, natomiast no mam jeszcze i kuchnię, mam jeszcze i salon i dojdzie mi jeszcze góra, także tam też chciałabym jakieś e, typowo takie morskie dodatki. E, I za ramkami jest e, Wazon, który kiedyś dostałam od Artka i wypełniłam go takimi wiórkami. Przyszły mi w paczce, więc wykorzystałam sobie do dekoracji i powkładałam muszelki, które w tamtym roku zbierałam nad morzem. Także wykorzystałam również te muszelki i myślę, że no jak na razie będzie super. Jeszcze tak planuję, że chciałabym, ogólnie to chciałabym jeszcze dokupić tu lampę, taką wysoką, oczywiście taką nocną, nie taką stojącą dużą, ale taką dosyć sporą, żeby mi tam w kącie stała. Ale szukam właśnie czegoś w stylu Hampton, w stylu klasycznym, coś takiego, bo no niestety, ale dosyć drogie są te lampy i no ciężko znaleźć coś fajnego w rozsądnej cenie. Mogłabym niby kupić takie coś bardziej nowoczesnego, natomiast no tutaj średnio by mi to tak pasowało. Oczywiście to jeszcze jest nie kropka nad i, bo jeszcze wszystko się tu może zmienić, także na początek takie dekoracje już, jak widzicie, klimat wakacyjny mam wprowadzony. Także kochani, mam nadzieję, że lubicie ozdoby typowo takie wakacyjne, bo będzie ich w filmikach teraz coraz więcej. I kochani, ja już się powolutku z wami pożegnam, było mi naprawdę bardzo miło. Widzimy się w kolejnym vlogu i do zobaczenia. Pa! I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i osoby nowe zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Także ja się już z wami pożegnam. Pa!